Nie wiem, czy wiesz, jaki produkt jest produkowany przez Volkswagena w największej liczbie.
No.
Parówki. <laughs> Nie kojarzymy Volkswagena z produkcją parówek, tymczasem na potrzeby swoich zakładów jest to nawet w katalogu Volkswagena oznaczone jako część Volkswagena, jest Currywurst a la Volkswagen. I w pewnym momencie menadżerowie w tym klimatycznym szaleństwie wpadli na pomysł, że w kantynach, czyli w stołówkach Volkswagena nie będą podawane dania mięsne. I trwało to przez jakieś pół roku, ponieważ załoga się zbuntowała i zaczęła chodzić do innych kantyn, no i inni ludzie zaczęli tam, gdzie było mięso po prostu. No i Volkswagen się wycofał z tej decyzji, ale to pokazuje sposób myślenia również niemieckiego biznesu, że to ekoszaleństwo, z którym mieliśmy i mamy do czynienia, wpłynęło również na kondycję ekonomiczną tego giganta.